Cześć, witaj w podcaście Rozterki Liderki. Z tej strony Kasia Niechoj
I Natalia Leśnikowska. Czym tak naprawdę jest liderstwo? Czy liderstwo jest dla każdego? I co to tak naprawdę znaczy być dobrym liderem?
Jesteś ciekawy? Zapraszamy Cię serdecznie do naszego kanału.
Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, w zależności od tego, kiedy nas słuchasz. Dzisiaj zapraszamy razem z Kasią do kolejnego odcinka naszego podcastu Rozterki Liderki. Poświęcimy go bardzo ważnemu tematowi w liderstwie, jak słuchać, żeby ludzie chcieli mówić. Myślę sobie, że naturalną koleją rzeczy są czasami pewne bariery, jakiś dystans zbudowany właśnie między liderem a jego podwładnymi. Tutaj może wchodzić w grę wiele czynników, które mam nadzieję dzisiaj troszeczkę rozbierzemy na czynniki pierwsze. Na pewno wchodzi tutaj w grę hierarchia, prawda? No, lider jest po prostu gdzieś tam w tych strukturach firmowych wyżej, więc podwładni mogą już tak trochę siłą rozpędu traktować lidera, liderkę trochę z góry, trochę z jakimiś obawami. Może to być też postawa, którą lider na co dzień prezentuje, jakaś taka trochę onieśmielająca, taka trochę dystans wydłużająca bardziej niż skracająca. Może to być też, i to jest myślę coś, co ja często obserwuję, kwestia dotychczasowych doświadczeń. Czyli jeżeli ja miałam w przeszłości lidera, liderkę, z którą nie dało się otwarcie porozmawiać albo z którym, gdzie były reperkusje za jakieś popełnione błędy, gdzie w ogóle nie było jakiejś przestrzeni na taki ludzki dialog, to ja potem gdzieś tam te obawy przeniosę. Nawet jak już zmienię zespół, zmienię przełożonego, to to będzie mi gdzieś tam towarzyszyć. Więc to jest wyzwanie, które stoi przed nami, liderami i liderkami, żeby właśnie ludzie chcieli do nas mówić szczerze, otwarcie i tak bez ogródek. I Kasia, zastanawiam się właśnie, jakie ty masz swoje sprawdzone strategie, swoje sposoby na to, żeby właśnie twoi ludzie chcieli do ciebie mówić. Jak to na co dzień wygląda?
Dzięki za to pytanie. Właśnie robię sobie cichy rachunek sumienia, czy moi ludzie na pewno chcą ze mną mówić. Pewnie czasami chcą, pewnie czasami nie chcą, pewnie czasami jest dla nich to łatwiejsze, czasami jest to trudniejsze.
Ale przede wszystkim staram się wiedzieć o swoich ograniczeniach, jeśli chodzi o mój temperament, mój charakter i predyspozycję do słuchania. Wiem o jednej rzeczy, którą mam zapisanych w genach. Pozdrawiam tutaj moją mamę i babcię. A mianowicie szybkie dawanie rad. W słuchaniu bardzo ważne jest to, żeby zanim zaczniesz pokazywać, jak można coś zrobić, dawać jakieś właśnie złote rady, to trzeba zbudować zaufanie, trzeba tak naprawdę zrozumieć problem, a nie od razu wyskakiwać z rekomendacją. Ja mam taką cechę, też moje badanie Gallupa o tym mówi, mam bardzo silnie rozwinięty talent naprawianie, więc ja generalnie przychodzisz do mnie i ja już znam rozwiązanie twojego problemu, niczym wróżka Katarzyna, i z tym walczę. Mam nadzieję, że gdzieś idzie mi to coraz lepiej. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to podkreślam tą chęć zrozumienia drugiej osoby. Ja słucham, staram się wyłączyć moje ego, bo niesamowite jest to, że osoba, która mówi, ona mówi wolniej niż ja myślę. I to nie jest tylko, że ja jestem takim wspaniałym myślicielem, tak jest po prostu nasze tempo. Myślimy szybciej niż słowa są wypowiadane. Więc osoba, która do mnie przychodzi i coś mówi, powie dwa zdania, a ja już mam na to całą teorię. Trzeba troszkę zwolnić w tym momencie i rzeczywiście skupić się na tym, co ta osoba ma do powiedzenia. Teraz bardzo modne są parafrazy, żeby lepiej tą drugą osobę zrozumieć, no ale też czasami są opatrznie zrozumiane, bo to nie jest to, że ja powtórzę to, co ta druga osoba słowo w słowo, tylko ja chcę dopytać, bo znowu moją intencją jest to, żeby tą drugą stronę zrozumieć. I tu ostatnią rzecz, którą przytoczę, to jest to, czego sama się staram jak najbardziej wystrzegać, a znam osoby, które są fatalnymi słuchaczami, bo właśnie mają bardzo mocno wytężone to, że one już przestają cię słuchać i same zastanawiają się nad tym, co one ci odpowiedzą. To jest moim zdaniem bardzo ważne, żeby nie myśleć, rozmawiając z drugą osobą, po prostu nie myśleć o sobie, tylko myśleć o tej drugiej osobie. Jestem ciekawa, jakie ty masz na ten temat zdanie.
Kasia, bardzo ważne rzeczy padły z Twoich ust, które właśnie wiążą się z moją podstawową strategią, której ja używam po to, żeby moi ludzie chcieli ze mną rozmawiać.
No tutaj wchodzi coaching. Wchodzi coaching cały na biało, który właśnie stoi w kontrze do tych wszystkich naszych przywar, do tych naszych zachowań typowych jako po prostu ludzkości, czyli takiej chęci doradzenia komuś bardzo szybko, do tego, że my już mamy po prostu milion myśli w głowie, co my zaraz tej osobie odpowiemy, zamiast faktycznie słuchać do końca i dopiero odpowiedzieć. Więc to jest właśnie ta moc coachingu, czyli po prostu coaching, no, dla mnie taka najkrótsza, najbardziej obrazowa definicja to jest to, że coaching to jest sztuka zadawania celnych, trafnych pytań. I to o te pytania chodzi tak naprawdę, a nie o udzielanie komuś gotowych recept i odpowiedzi. Więc myślę sobie, że to, prawda, że każdy menedżer, każdy lider powinien moim zdaniem poniekąd być coachem i bardzo liderom wiedza w zakresie coachingu, jakieś doświadczenie w zakresie coachingu, jestem przekonana, że pomaga. Nawet jest taka książka pod tytułem Menedżer coachem, więc to na pewno, tak? Czyli takie pytanie absolutnie bez oceniania, absolutnie bez jakichś stworzonych już w głowie tez i hipotez i zrozumienie właśnie tego, że my mamy dwa zupełnie różne światy z tą drugą osobą, tak? Ja mam moje uniwersum, w którym świat wygląda w określony sposób, ale tego kompletnie nie da się przełożyć na uniwersum drugiej osoby, prawda? Więc o tym trzeba pamiętać, ale myślę, że zanim w ogóle ta druga strona zbuduje w sobie gotowość odpowiadania na nasze pytania i zanim te nasze pytania będą w jakikolwiek sposób użyteczne, to trzeba postawić fundamenty. Myślę, że najważniejszy jest ten początek relacji, lider podwładny, podwładna, i tutaj trzeba zainwestować ten czas w poznanie się, w poopowiadanie o sobie nawzajem. Taka bardzo trywialna rzecz, ale po prostu dowiedzenie się, tak, co ta druga osoba lubi, co ją interesuje, jakie ma pasje, jakie ma wartości. Nie skupienie się od razu na pracy, bo to jest bardzo częsty błąd liderów. Oni na pierwszym spotkaniu z new joinerem, tak zwanym, tak, z nowo przyjętym pracownikiem, już rozmawiają o oczekiwaniach, o jakichś KPI-ach, SLA-ach, o klientach, o tym, jak będzie przebiegał proces oceny rocznej, jakieś przedstawiają metryki, wykresy. No to nie jest moim zdaniem dobry początek. Początek powinien być dużo bardziej na luzie, taki human to human, tak? Poznajmy się, pogadajmy. To jest oczywiście też bardzo fajna przestrzeń, żeby lider o sobie opowiedział. I nawet to, jak ty, Kasia, fajnie powiedziałaś o swoim talencie naprawiania, zakomunikować drugiej osobie swoje talenty, tak? I powiedzieć, że na przykład taki mam bardziej styl zarządzania, takie mam bardziej zapędy, jak będę za bardzo szła w naprawianie, to nie bój się mnie zastopować. Czyli takie zdjęcie maski i pokazanie takiej swojej prawdziwej twarzy jako liderki. No i taka ostatnia rzecz, która mnie pewnie wspiera, no to właśnie wracając znowu do talentów Gallupa, no to u mnie jest empatia w pierwszej piątce. Więc myślę sobie, że jakby potrafię wyczuć gdzieś tam emocje tej drugiej osoby, zobaczyć tak trochę podskórnie wyczuć, kiedy ta osoba ma chęć do rozmowy i ma właśnie tę otwartość, a kiedy na przykład lepiej pomilczeć i zostawić tę drugą osobę w spokoju. Więc na pewno empatia wbrew obiegowemu mitowi jest ona czymś, nad czym można pracować i co lider może rozwijać, więc tutaj od razu osoby, które na przykład mają, nie wiem, empatię gdzieś na samym końcu albo postrzegają siebie jako osoby nieempatyczne, to ja od razu uspokajam, że to nie jest coś danego nam raz na zawsze. Dobra, Kasia, a powiedz mi w takim razie, bo powiedziałaś o tych swoich różnych tam jakichś słabościach, tak trochę tutaj powiedziałabym, trąciło takim autokrytycyzmem, a powiedz o jakichś dobrych rzeczach, o jakichś takich strategiach, które na przykład, może masz jakiś fajny case, gdzie udało ci się fajnie otworzyć drugą osobę i właśnie powstał między wami jakiś wartościowy, fajny dialog, który ciepło wspominasz i który uważasz za swój sukces.
Ja tak powiem przewrotnie, że zupełnie się, Natalia, z tobą nie zgadzam, jeśli chodzi o tą autoprezentację na początku. Pochodzę z towarzystwa inżynierów, którzy nie lubią za bardzo mówić o sobie. I w tym środowisku, w moim odczuciu przynajmniej, jest zupełnie odwrotnie. To nie jest zupełnie naturalne, żeby na początku opowiadać o sobie. No, myślę, że ja bym wypadła zupełnie słabo wśród inżynierów, gdybym zaczęła od takiego ekshibicjonizmu poniekąd. Sorry, to zabrzmiało trochę pejoratywnie, ale to zupełnie nie jest ta ekipa. My zaczynamy od rozmów o zadaniach. Jako osoby zadaniowe jest problem, jest zadanie do rozwiązania, robimy je. Natomiast z biegiem czasu, wiadomo, że nie można w 100% 8 godzin pracować, powoli się otwieramy.
Powoli gdzieś jakieś tam rzeczy się, tak zwane nasze ukochane small talki rozgrywają. Na początku one nie są jakieś takie zupełnie naturalne, ale z biegiem czasu rzeczywiście osoby, które w moim odczuciu w większości są właśnie zadaniowe i introwertyczne, gdzieś się otwierają i wtedy stopniowo to zaufanie buduje się. No i tu poruszamy kwestię właśnie bycia autentycznym. Ja naprawdę nie byłabym autentyczna, gdybym przyszła i na dzień dobry zakomunikowała o tym, kim ja jestem. U mnie potrzeba czasu, żeby najpierw zbudować tą relację, nawet z mojej strony, zbudować to zaufanie i wtedy ja mogę powiedzieć coś więcej. Myślę, że większość osób właśnie w towarzystwie inżynierów pracuje w podobny sposób. No i to jest ta moja strategia, więc <laughs> tak jak mówię, no zaczęłam od takiej kontry i to podkreśla to, że każdy z nas jest inny. I znowu ta otwartość na to, że ludzie słuchają w różny sposób. Mówi się na przykład, że trzeba mieć kontakt wzrokowy z drugą osobą, kiedy się słucha. No ale spotykamy się z osobami, które są neuroatypowe i po prostu one nie są w stanie trzymać tego kontaktu wzrokowego. Albo bawią się długopisem, ponieważ mają ADHD i w ten sposób gdzieś starają się jak najbardziej cię słuchać i nie ma co tutaj oceniać. Znowu mówisz o empatii, która jest kluczowa i postaraj się zrozumieć tą drugą osobę, dlaczego ona na przykład unika twojego wzroku. To nie musi być od razu ten książkowy zły sygnał, że coś ukrywa. Ona po prostu może starać się pracować nad tym, żeby jak najlepiej cię właśnie usłyszeć. Albo czymś się stresuje, albo ma gorszy dzień. Tam coś może się dziać, więc to jeśli chodzi o te moje odczucia, o te moje strategie. I wracając jeszcze do tych rzeczy, które ja polecam, to starać się dbać też o siebie w tym wszystkim, dlatego że wspomniana przez ciebie empatia, ona ma ciemne strony. Empatia męczy, ponieważ słuchanie naprawdę jest w stanie wysysać z ciebie bardzo dużo energii, bo ty chcesz zrozumieć drugą osobę i o dziwo, słuchanie jest większym wysiłkiem niż mówienie, żeby wszystkie informacje, które druga osoba chce ci przekazać, przetworzyć, więc trzeba też o siebie dbać, bo osoby szczególnie empatyczne naprawdę po takich wartościowych rozmowach, które były dla nich ciekawe, które były naprawdę super wartościowe, One mogą z tych rozmów wychodzić po prostu zmęczone, wyczerpane, dlatego że to jest jednak wysiłek. I liderzy też muszą o tym pamiętać, że mówię tutaj to z autorefleksji, jako dość świeży menadżer ustawiałam sobie na przykład 6 rozmów podsumowujących jednego dnia z 15-minutową przerwą. Tego się nie da zrobić. Ja oczywiście starałam się jak najlepiej, natomiast ja wychodziłam z bólem głowy, słaba po takim dniu, dlatego że było to bardzo, bardzo wyczerpujące i myślę, że liderzy muszą o tym pamiętać, że dobre, aktywne słuchanie wymaga też kondycji, po prostu kondycji i zaplanowania sobie odpowiednich warunków.
Tak, to Kasia w pełni się podpisuje pod tym, co mówisz. No zresztą znowu nawiążę tutaj do świata coachingu. No żaden coach, który chce być dobrym coachem i faktycznie ludziom pomagać, ludzi wspierać, no nie ustawi sobie na przykład 8 sesji coachingowych w ciągu dnia, no bo to jest zwyczajnie właśnie awykonalne. To jest tak, ten czas na regenerację, na zebranie myśli, na zadbanie o siebie jest na pewno kluczowy, więc fajnie, że o tym wspomniałaś. Natomiast tutaj wiesz co, Kasia, bo bardzo Ci dziękuję, że mnie wprowadziłaś w ten świat, po raz kolejny świat inżynierów, że tak trochę mnie do niego i naszych słuchaczy zapraszasz, bo dla mnie osobiście jest on totalnie nowy i chętnie się od Ciebie wielu rzeczy dowiaduję. Jeżeli dobrze Cię zrozumiałam, to tutaj głównie gra rolę czas i cierpliwość, że zaczynamy po prostu z taką czystą kartką, skupiamy się na zadaniach i po pewnym czasie mamy w sobie tę gotowość do rozmawiania. To powiedz mi, bo tak mnie zaciekawiło, po czym ty rozpoznajesz, że to już jest właściwy moment na przejście na ten kolejny level i rozmowy takie już, wiesz, z większą otwartością. Masz jakieś patenty, żeby to rozpoznać, rozkminić?
Zupełnie szczerze ci powiem, że chciałabym się z tym podzielić, jaki to jest patent, ale to jest chyba ta rzeczywiście wiedza ukryta albo właśnie empatia, że ja już wiem dokładnie, że to jest ten moment, że można wyjść poza to zadanie, albo że osoba sama się nagle zaczyna otwierać, bo to nie musi wyjść koniecznie ode mnie. To czasami wystarczy dać swoją obecność i to jest najważniejsze, że ta osoba sama zacznie mówić. Moim zdaniem właśnie wśród inżynierów, tak jak wspomniałam, jest wielu introwertyków, którzy muszą poczuć, że jesteś osobą wiarygodną i wtedy mogą dopiero zacząć mówić. Co jeszcze praktykuję? No, jak mówi się o zadaniu, to potem naturalnie przechodzi się na inne tematy i to się pogłębia, więc staram się naprawdę do tego podchodzić z taką otwartością i też są różni inżynierowie, ludzie w tej grupie, to też nie chciałabym generalizować, ponieważ tam są też świetne osoby, które naprawdę świetnie opowiadają, świetnie mówią i lubią mówić, lubią opowiadać o rzeczach zupełnie niezwiązanych z inżynierią. Są też takie osoby, które tak są po prostu pasjonatami czy inżynierii, czy obliczeń statycznych, czy modelowania, że tam z kolei ja jako lider, ja zostaję tak aktywnym słuchaczem, bo ta osoba mnie zagada i opowiada o tak ciekawych rzeczach, że nic, tylko siedzieć, słuchać i robić notatki. I tak właśnie a propos tych notatek, to jest kolejna rzecz, która też gdzieś mi się nasuwa, że robiąc notatki z jakiejś rozmowy, to też jest ważne, żeby jednak mało zapamiętujemy z takich rozmów. I moim takim hakiem jest to, żeby gdzieś po odbytej rozmowie, i tutaj też jako inżynier ci powiem, że okej, coach nie zaplanuje sobie 8 sesji dziennie, ale inżynier zaplanuje, bo to jest po prostu zwykłe zadanie, hello. I to jeszcze taka dygresja. Natomiast ta notatka po spotkaniu pomaga ci wrócić do tej rozmowy, pomaga ci odnaleźć jakiś kontekst, potrafi też przypomnieć ci te emocje, które ci towarzyszyły w tej rozmowie. Albo nawet jak gdzieś odniesiesz się do tych notatek, to przypomnisz, że na przykład o czymś chciałbyś się więcej dowiedzieć, coś byś chciał zgłębić. No i też taki patent, no ludzie kochają to, jeżeli pamiętasz, o czym z tobą rozmawiali. To jest coś, co ja mam naturalnie, ja po prostu pamiętam takie naprawdę rzeczy, których czasami nie wiem, czy one są istotne, ale ludzie też pamiętają, że gdzieś się mówili i jako liderzy musimy pamiętać, że dla ludzi to jest ważne, żeby ich rzeczywiście zauważać, a nie odbębnić tą rozmowę, tylko przyłożyć się do niej. To jest taka myśl, która mi towarzyszy.
Tak, i wiesz co, Kasia, ja bym tutaj jeszcze dopowiedziała, że zaufanie zdobywamy długo, pracujemy nad tą relacją naprawdę czasami cierpliwie i to jest taki żmudny proces, żeby ta druga osoba się przed nami otworzyła. Natomiast łatwo i bardzo szybko można to zaprzepaścić. Więc to z kolei, do czego ja bym chciała nawiązać, to jest to, że my musimy bardzo pracować nad naszą wiarygodnością, nad dotrzymywaniem obietnic I też nad takim pełnym szacunkiem do tej drugiej osoby. Czyli no, od takiej bardzo trywialnej rzeczy wyjdę, ale jeżeli druga osoba nam coś powiedziała w zaufaniu, no to absolutnie zachować to dla siebie. Nie powiedzieć tego podczas rozmowy z jakimś drugim liderem w firmie, że to się potem gdzieś rozniesie dalej. Pilnować tego bardzo, nawet jak nas korci, żeby gdzieś tam to dalej po prostu przekazać, to absolutnie nie. No a druga kwestia, no to jest to, że podczas tego typu rozmów czasami padają różne deklaracje, że coś dla ciebie sprawdzę, że z czymś do ciebie wrócę, że dany temat, nie wiem, pogłębimy na przykład za tydzień albo za 2 tygodnie. Bardzo ważne jest to i w tym absolutnie zgadzam się z tobą, Kasia, że notatki mogą wesprzeć, bo zwyczajnie pamięć jest ulotna i jesteśmy tylko ludźmi. Ale no właśnie, wyobraźmy sobie sytuację, że do czegoś się zobligowaliśmy, coś obiecaliśmy i potem cisza. Jak ta druga strona się czuje? No ta druga strona zapewne drugi raz nie będzie już wobec nas taka otwarta, zawaha się, czy nas o coś poprosić, czy nam się z czegoś zwierzyć, bo zwyczajnie stracimy w jego oczach wiarygodność. Więc na to też bym bardzo właśnie uczulała, prawda? Żeby te rozmowy traktować z bardzo dużą powagą i właśnie pod kątem takich kwestii jak poufność i jak dotrzymywanie obietnic. Nie wiem, Kasia, czy tutaj właśnie w twoim świecie to działa podobnie, czy się ze mną zgadzasz i może dodałabyś właśnie coś do tej mojej listy dotrzymywania obietnic i poufności.
Dodałabym to, że czasami to dotrzymywanie obietnic to warto zakomunikować też drugiej osobie, uświadomić ją, że słuchaj, ja mogę zapomnieć, ponieważ znowu wracamy tutaj do ludzkiej twarzy lidera. Ja mogę zapomnieć, ale wtedy pamiętaj, żeby mi o tym przypomnieć. Nie będę miała nic przeciwko temu. Chcę o tym pamiętać, mam na to notatkę, ale jeżeli nie daj Boże zapomnę, proszę nie miej żadnych skrupułów, żeby mi o tym przypomnieć. I to jest właśnie też budowanie tej relacji, bo słuchanie, rozmawianie to jest budowanie relacji i moim zdaniem to jest bardzo ważne. Co ja jeszcze bym dodała do tej twojej listy? Ciekawość. Bądź ciekawy tej drugiej osoby, ponieważ ona naprawdę chce, żeby się zauważył. Każdy z nas chce być zauważony, każdy z nas chce się podzielić sobą z innymi w większym lub w mniejszym stopniu, tak teraz sobie samą siebie cenzuruję. Natomiast zapewnienie ciekawości drugiej osobie to moim zdaniem jest coś niesamowitego. No i to, od czego wyszłam, czas, żeby gdzieś próbować w swoim napiętym grafiku znaleźć czas między spotkaniami. Czasami to będzie 5 minut. Wiem, że ty też o to bardzo dbasz, żeby to był wartościowy czas. Czasami w operacyjnym deficycie to może być 5 minut, ale to ma być treściwe 5 minut.
Tyle z mojej strony.
Tak, to myślę sobie, że będziemy już tutaj, Kasia, stawiać kropkę w dzisiejszym odcinku. To ja ze swojej strony chciałabym właśnie jeszcze nawiązać szybciutko do tej ciekawości. Jest rewelacyjna książka, którą Wam bardzo wszystkim polecam, Myślenie pytaniami. I tam właśnie jest w rewelacyjny sposób wytłumaczone, że warto stawiać się zawsze w pozycji ucznia, a nie mistrza. I to bardzo zmienia naszą optykę, jak my właśnie jesteśmy ciekawi, jak my z otwartością zadajemy pytania, a nie jesteśmy osobą po prostu wszechwiedzącą. Taką otwartość i taką ciekawość faktycznie na pewno każdy pracownik bardzo doceni i będzie chciał nas słuchać, jak my będziemy mówić.
Więc pamiętajmy o tym, że zanim zaczniemy mówić, zbudujmy to zaufanie i słuchajmy innych. To już wszystko na dzisiaj w podcaście Rozterki Liderki.
Wracamy do Was już za 2 tygodnie z nowymi treściami. Jeżeli to, co robimy, się Wam podoba, treści są dla Was cenne, to liczymy na Wasze komentarze i wszelkie pozytywne reakcje.
Do usłyszenia.